Środa, siódmego czerwca, Mariusz Polowy, witam Państwa. Zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania magazynu ligowego. W ubiegłym tygodniu rozegrano aż dwie kolejki spotkań lubelskiej czwartej ligi. W środę nie wybiegli na boisko tylko piłkarze Łady Biłgoraj i Powiślaka Końskowola. Ten mecz odbywa się właśnie dziś na stadionie w Biłgoraju. Pozostałe spotkania doszły do skutku. Jak zwykle w naszym programie wspólnie z klubami przygotowaliśmy dla Państwa fragmenty najciekawszych meczów, a zaczniemy od pojedynku Kłosa Chełm z Hetmanem Zamość, zakończonego niespodziewanym zwycięstwem gospodarzy. Zobaczmy.
W środę w Rozdziałowie Kłos podejmował Hetmana Zamość. Mecz zakończył się zwycięstwem gospodarzy jeden do zera, za sprawą czego Kłos jest w zasadzie pewny pozostania w lidze. Od początku meczu Hetman dominował i wydawało się, że gole strzelone przez tą drużynę są tylko kwestią czasu. W tej sytuacji powinno być jeden do zera, ale Filip Drozd nie trafił w bramkę. W trzydziestej piątej minucie po fatalnym błędzie gości w sytuacji sam na sam z bramkarzem znalazł się Łukasz Drzewicki. Napastnik Kłosa trafił w słupek. Druga połowa meczu rozpoczęła się fatalnie dla Hetmana. Drzewicki, który przed przerwą pechowo nie zdobył gola, tym razem znakomicie poradził sobie z całą obroną gości i mocnym strzałem pod poprzeczkę dał prowadzenie swojej drużynie. W kolejnych minutach goście próbowali doprowadzić do wyrównania, ale to Kłos stworzył sobie groźniejsze sytuacje bramkowe. Znów nie najlepiej zaprezentowała się defensywa zespołu z Zamościa. Uderzał Przemysław Huk. Niedługo potem przed szansą pokonania Kamila Tomczyszyna stanął Patryk Gierczak. Znów górą był jednak bramkarz gości. Po tej akcji sędzia zakończył mecz. Kłos Chełm pokonał Hetmana Zamość jeden do zera. Cztery dni później w meczu trzydziestej drugiej kolejki na własnym stadionie Hetman podejmował Górnika drugiego Łęczna. Mecz zakończył się podziałem punktów. Pierwsi groźną okazję stworzyli sobie piłkarze Hetmana. Dobra centra w pole karne zakończyła się jednak niecelnym strzałem głową Damiana Otręby. Chwilę później ten sam zawodnik ładnie przymierzył z daleka, ale piłka o centymetry minęła słupek bramki strzeżonej przez Macieja Wrzoska. A to już akcja gospodarzy z czterdziestej drugiej minuty i dobra postawa Rafała Turczyna, który obrócił się z piłką i technicznie uderzył na bramkę. Piłka trafiła jednak w poprzeczkę. W doliczonym czasie pierwszej połowy niespodziewanie to Górnik zdobył gola. Błąd popełnił Kamil Tomczyszyn, który przepuścił piłkę między nogami. Patryk Orysz tylko dopełnił formalności. Od początku drugiej połowy piłkarze Hetmana rzucili się do odrabiania strat i od razu zrobiło się groźnie pod bramką przeciwnika.
Odważne ataki przyniosły skutek w pięćdziesiątej trzeciej minucie meczu. Niezdecydowaną postawę obrońców Górnika skarcił strzałem z bliskiej odległości Damian Otręba. Po chwili Hetman mógł wyjść na prowadzenie, ale Rafał Turczyn trafił w poprzeczkę. W kolejnej akcji znów była szansa na strzelenie gola. Tym razem piłka nie wpadła do siatki. W samej końcówce to Górnik mógł przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę, ale zabrakło precyzji w wykończeniu dobrego dośrodkowania. Hetman Zamość, Górnik drugi Łęczna, jeden do jednego. Podziałem punktów zakończył się mecz pomiędzy Pomem Piotrowice a Ładą Biłgoraj. To kolejny krok Pomu w stronę utrzymania się w gronie czwartoligowców. Wynik zawodów to jeden do jednego, a oba gole padły w pierwszej połowie spotkania. W pierwszej części więcej okazji strzeleckich stworzyli sobie goście. Jak zwykle bardzo groźnie było po stałych fragmentach gry. W tej sytuacji dobre dośrodkowanie Dawida Konopki strzałem głową próbował wykończyć Dariusz Kuliński. Jego strzał minął jednak światło bramki gospodarzy. Chwilę później swoich sił z dystansu spróbował Dominik Skubisz. Jego uderzenie było jednak zbyt lekkie. W dwudziestej szóstej minucie spotkania goście wreszcie dopięli swego. Ponownie z rzutu rożnego dokładnie dośrodkowywał Konopka. Najwyżej do piłki wyskoczył Paweł Sobótka, który precyzyjnym strzałem głową otworzył wynik meczu. Łada mogła pójść za ciosem i była naprawdę blisko zdobycia drugiego gola. W ostatniej chwili Dominika Skubisza uprzedził jednak Marcin Gil. Zawodnik, który uchronił P O M przed utratą bramki, zainicjował groźną akcję ofensywną. Ostatecznie piłka wylądowała jednak w rękach Łukasza Szawary. W odpowiedzi strzelał Dominik Skubisz, ale po raz kolejny górą był Bartłomiej Wajrak. Chwilę później na strzał z dystansu zdecydował się bardzo aktywny Marcin Gil. Uderzył jednak wprost w bramkarza. W doliczonym czasie pierwszej połowy zawodnik, który swoją postawą zasłużył na strzelenie bramki, doprowadził do wyrównania. Grzegorz Mulawa we własnym polu karnym zbyt długo zwlekał z wybiciem piłki. Gil wykorzystał swoją szansę. Po zmianie stron więcej groźnych okazji stworzyli sobie piłkarze Pomu. Bliski szczęścia był Łukasz Mietlicki, którego ładny strzał z pierwszej piłki zdołał sparować Łukasz Szawara. Chwilę później uderzał Grzegorz Fularski, ale ta próba nie mogła poważnie zagrozić bramce gości. Po drugiej stronie boiska dał znać o sobie Karol Misiarz, ale Bartek Wajrak był na posterunku. A to już akcja z osiemdziesiątej minuty i znakomita okazja do tego, by P O M objął prowadzenie. Piłka po strzale Łukasza Mietlickiego trafiła pod nogi Grzegorza Fularskiego. Napastnik z Piotrowic nie dał rady pokonać Łukasza Szawary. W samej końcówce to Łada miała piłkę meczową. Arek Czok dobrze powalczył z obrońcami gospodarzy, a potem Patryk Dorosz huknął na bramkę. Wynik jednak nie uległ zmianie. P O M Iskra Piotrowice, Łada Biłgoraj jeden do jednego.
W ramach trzydziestej drugiej kolejki Tomasowia na własnym stadionie podejmowała Lewart Lubartów. Tomaszowianie, którzy w tym sezonie mają na koncie już dziewiętnaście zwycięstw, chcieli dać swoim kibicom kolejny powód do radości. Lewart postawił jednak trudne warunki i przy odrobinie szczęścia mógł pokusić się o wywalczenie kompletu punktów. Początek należał do gospodarzy. Już w dziewiątej minucie piłkarze Tomasowii sprawdzili czujność broniącego bramki Lewartu Adriana Parzyszka. Po rzucie rożnym głową uderzał Piotr Karwan, ale znakomicie spisał się obrońca gości. W dwunastej minucie znakomitą piłkę do Karola Karulaka wykończył Krzysztof Zawiślak, który znalazł lukę między bramkarzem i obrońcami Lewartu i otworzył wynik meczu. Emocje powróciły dopiero pod koniec pierwszej połowy. W trzydziestej piątej minucie dośrodkowywał Karol Bujak, ale Szymon Terlecki nie zdołał doskoczyć do futbolówki. Cztery minuty później z rzutu wolnego uderzał Patryk Stopa, ale Patryk Rojek nie dał się zaskoczyć. W doliczonym czasie pierwszej połowy swojej okazji nie wykorzystał Karulak, który zamiast uderzyć na bramkę zbyt długo zastanawiał się, co zrobić z piłką. Druga połowa zaczęła się nie najlepiej dla miejscowych. Już trzy minuty po jej rozpoczęciu Lewart doprowadził do wyrównania. Gola na jeden do jednego zdobył Michał Zuber. W sześćdziesiątej szóstej minucie gry znakomitej okazji nie wykorzystał Krzysztof Zawiślak. dziesięć minut później znów poprzeczka uratowała gości od utraty gola. Tym razem ładnie uderzał Karol Karulak. Co nie udawało się gospodarzom, z powodzeniem zrealizowali lubartowianie. W osiemdziesiątej piątej minucie gola na jeden do dwóch zdobył Michał Zuber. W samej końcówce Tomasowia zdołała doprowadzić do wyrównania. Dośrodkowywał Ireneusz Baran, a piłkę do bramki skierował Paweł Piątkowski. Po wyrównanym meczu Tomasowia zremisowała z Lewartem dwa do dwóch.
W pozostałych meczach trzydziestej drugiej kolejki czwartej Ligi Lubelskiej Wiktoria Żmudź uległa Kryształowi Werbkowice dwa do czterech. Gospodarze prowadzili po golach Roberta Wagnera i Damiana Ścibiora, ale przyjezdni odpowiedzieli dwoma bramkami Stanisława Rybki oraz Bartłomieja Reszczyńskiego i Krystiana Wołocha. Polesie Kock wygrało z Włodawianką trzy do jednego. Włodawianka prowadziła po bramce Norberta Zdolskiego, ale potem dwa gole dla gospodarzy zdobył Patryk Mitura, a jednego dołożył Arkadiusz Adamczuk. Powiślak Końskowola pokonał Lutnię Piszczac trzy zero za sprawą trafień Artura Sułka, Mateusza Kamoli i gola samobójczego Daniela Czechowskiego. Chełmianka wygrała z Kłosem aż sześć jeden. Goście prowadzili po bramce zdobytej przez Łukasza Drzewickiego, wyrównał jednak Przemysław Banaszak, a w drugiej odsłonie niepodzielnie rządzili miejscowi, którzy zaaplikowali rywalom jeszcze pięć goli. Zdobyli je kolejno Michał Wołos, Michał Budzyński, Mateusz Kompanicki, Przemysław Kwiatkowski i Damian Koprucha. Stal Kraśnik rozgromiła L K S Milanów aż czternaście zero. Sześć goli zdobył Rafał Król, trzy razy trafił Emil Zieliński, a po jednej bramce strzelili Arkadiusz Maj, Dawid Szczuka, Damian Pietroń i Rafał Stępniak. Jedna z bramek to samobój Mateusza Daniłki.
Unia Hrubieszów nie dała rady Lubliniance, ulegając jeden do dwóch. Gola dla Unii zdobył Mateusz Filipczuk, ale goście odpowiedzieli dwukrotnie bramkami Jarosława Milcza i Dawida Skoczylasa. W tabeli czwartej ligi na prowadzeniu Chełmianka, która od jakiegoś czasu jest już pewna awansu na wyższy poziom rozgrywek. Drugie miejsce zajmuje Górnik Drugi Łęczna, a na trzeciej pozycji plasuje się Hetman Zamość. Czwarta jest Tomasowia, piąta Stal Kraśnik. Tabelę zamykają Lutnia Piszczac i L K S Milanów, a o pozostanie walczą Unia Hrubieszów, P O M Piotrowice, Polesie Kock i Wiktoria Żmudź. W magazynie ligowym zaglądamy teraz na boiska zamojskiej klasy okręgowej. Relacje rozpoczniemy od fragmentów meczu pomiędzy Kosmosem Józefów a Spartą Wożuczyn, gdzie padło łącznie aż osiem goli.
Kosmos Józefów coraz poważniej myśli o pozostaniu w klasie okręgowej. Po zwycięstwach nad Pogonią Łaszczówka i Włókniarzem Frampol, teraz piłkarze z Józefowa wysoko pokonali Spartę Wożuczyn. Mecz zakończył się wynikiem sześć do dwóch. Pierwsi groźną sytuację stworzyli sobie goście. Strzelał Sebastian Dziki, ale górą był bramkarz Kosmosu Karol Gontarz. Kilka minut później miejscowi mogli objąć prowadzenie, ale zabrakło im odrobiny szczęścia. W dwudziestej piątej minucie Kosmos otworzył worek z bramkami. Celnym strzałem popisał się Szymon Mielniczek. Trzy minuty później było już dwa do zera. Strzelał Ihor Dmytruk, a dobijał Piotr Kusztykiewicz. W tym stałym fragmencie gry ładnym uderzeniem popisał się Kamil Przybysławski, ale Patryk Wojtaszek udanie interweniował. Bramkarz Sparty chwilę później znów stanął na wysokości zadania, kiedy udało mu się wybronić strzały Mateusza Późniaka i Piotra Kusztykiewicza. Pierwsza połowa zakończyła się wynikiem dwa do zera. W drugiej odsłonie Kosmos dołożył kolejne bramki. W pięćdziesiątej czwartej minucie do siatki trafił Jacek Podolak. Później po dobrej akcji fatalnie spudłował Dmytruk. A po kilku chwilach ten sam zawodnik ładnie uderzył, ale ponownie nie dał rady pokonać bramkarza Sparty. W pięćdziesiątej dziewiątej minucie w taki sposób padł gol na cztery do zera. A potem Kosmos wygrywał już pięć do zera za sprawą skutecznej egzekucji rzutu karnego. Oba gole zdobył Mateusz Późniak. W siedemdziesiątej czwartej minucie powinno być sześć do zera, ale na przeszkodzie stanęła poprzeczka. W siedemdziesiątej siódmej minucie gospodarze dopięli swego. Bardzo dobre podanie od kolegi z drużyny na gola zamienił Jacek Podolak. Końcówka tego spotkania niespodziewanie należała do Sparty. Goście, nie mając już nic do stracenia, rzucili się do ataku. W siedemdziesiątej ósmej minucie bramkę zdobył Kamil Antoniuk, a już w doliczonym czasie gry ładnym strzałem z dystansu wynik ustalił Adrian Pachla. Kosmos Józefów pokonał Spartę Wożuczyn sześć do dwóch i na trzy kolejki przed końcem sezonu zajmuje trzynaste miejsce w tabeli zamojskiej klasy okręgowej.
W Szczebrzeszynie Roztocze podejmowało Omegę Stary Zamość. Zespół ze Starego Zamościa nie może tej rundy zaliczyć do udanych. W meczu z Roztoczem podopieczni Pawła Lewandowskiego także rozczarowali, ulegając aż zero do czterech, choć pierwsza połowa wcale nie wskazywała na wysoką przegraną tej drużyny. W szesnastej minucie przed szansą pokonania Adriana Szopy stanął Kamil Kornas. Bramkarz gości wyszedł jednak zwycięsko z tego pojedynku. Po chwili akcja przeniosła się pod drugą bramkę. Napastnicy Omegi nie zdołali jednak stworzyć realnego zagrożenia. Kilka minut później mógł paść gol samobójczy, ale Szopa i tym razem spisał się bez zarzutu. Omega mogła zdobyć gola do szatni. Pod koniec pierwszej połowy piłkę po centrze z rzutu rożnego zdołał wybić jeden z obrońców Roztocza. Kibice zgromadzeni na trybunach gole zobaczyli dopiero w drugiej odsłonie. Już w czterdziestej dziewiątej minucie w dość szczęśliwych okolicznościach do siatki trafił Paweł Wróbel. Chwilę później gospodarze znów zdobyli bramkę. Sędzia dopatrzył się jednak pozycji spalonej i gol nie został uznany. W pięćdziesiątej trzeciej minucie Omega miała szansę doprowadzić do wyrównania, ale żaden z kompletnie nieupilnowanych napastników gości nie zdołał skierować piłki do bramki. W sześćdziesiątej czwartej minucie stuprocentową okazję zmarnował Kamil Kornas, który zbyt długo składał się do oddania strzału, będąc sam na sam z bramkarzem, a później ładnie uderzał Jakub Bubiłek. W sześćdziesiątej dziewiątej minucie zagotowało się pod bramką Roztocza, ale Krzysztof Hadło zdołał zażegnać zagrożenie. W odpowiedzi w poprzeczkę trafił Paweł Wróbel, a po chwili z dystansu uderzał Kamil Kornas. Adrian Szopa nie dał się pokonać. W osiemdziesiątej szóstej minucie rozpoczął się horror Omegi. W taki sposób na dwa do zera podwyższył Paweł Wróbel, a w osiemdziesiątej dziewiątej minucie było już trzy do zera za sprawą gola Światosława Lawruka. Jak się okazało, nie było to ostatnie słowo piłkarzy Roztocza. Już w doliczonym czasie gry Paweł Wróbel po raz trzeci wpisał się na listę strzelców. Roztocze Szczebrzeszyn, Omega Stary Zamość cztery do zera. W Łukowej Wiktoria podejmowała dziewiąty w tabeli Igros Krasnobród. Po wymęczonym zwycięstwie nad Potokiem Sitno kibice liczyli na dobry występ Wiktorii na własnym boisku. Tymczasem zaczęło się nie najlepiej. W dziewiętnastej minucie gospodarze po zamieszaniu w polu karnym stracili bramkę. Wiktoria rzuciła się do odrabiania strat, ale akcje ofensywne tej drużyny pozostawiały wiele do życzenia. Strzały z rzutu wolnego także nie przyniosły oczekiwanego efektu. Obrońcy Igrosu umiejętnie bronili dostępu do własnej bramki, starając się rozbijać ataki rywala jeszcze przed własnym polem karnym. Jeszcze przed przerwą gospodarze zdołali jednak doprowadzić do wyrównania. Gola przewrotką zdobył Robert Klecha. Remisem jeden do jednego zakończyła się pierwsza część meczu.
W drugiej połowie Wiktoria udowodniła swoją wyższość nad rywalem, zdobywając jeszcze dwa gole przesądzające o losach meczu. W siedemdziesiątej trzeciej minucie Sebastian Skrzypek swoim słynnym zwodem oszukał obrońcę gości, a potem posłał dokładną piłkę w pole karne na głowę Mateusza Staronia. Najlepszy strzelec gospodarzy i tym razem się nie pomylił. W dziewięćdziesiątej minucie padła bramka ustalająca wynik meczu. Sebastian Skrzypek dośrodkowywał z prawej strony. Podczas próby wybicia piłki jeden z zawodników gości zagrał futbolówkę ręką, ale sędzia pozwolił grać dalej, bo tuż obok czaił się Jakub Kołodziej, który z najbliższej odległości pokonał bezradnego Patryka Kierepkę. W drugiej odsłonie podopieczni Marka Chyza byli drużyną lepszą i zasłużenie wywalczyli komplet punktów. Wiktoria Łukowa Chmielek, Igros Krasnobród trzy do jednego.
W pozostałych meczach zamojskiej klasy okręgowej Grom Różaniec uległ na własnym boisku Orionowi Dereźnia zero do jednego. Gola na wagę trzech punktów zdobył już w siódmej minucie Patryk Wilkos. Korona Łaszczów przegrała z Włókniarzem Frampol zero trzy po dwóch bramkach Konrada Wnuka i jednej Kamila Kapicy. Sokół Zwierzyniec wygrał z Pogonią Łaszczówka dwa jeden. Gole dla Sokoła to samobój Konrada Kłody z Pogoni oraz celny strzał Michała Przybylaka. Natomiast dla gości na listę strzelców wpisał się Przemysław Świderek. Olimpia Miączyn pokonała w derbowym pojedynku Potok Sitno dwa do zera. Bramki zdobyli Mateusz Wróbel i Tomasz Łyp. Huczwa Tyszowce rozgromiła Olendra Sól cztery zero. Dwa razy do siatki rywali trafił Przemysław Sioma, a po jednym celnym trafieniu dołożyli Dawid Dworak i Paweł Maliszewski. W tabeli klasy okręgowej na prowadzeniu Huczwa Tyszowce, która ma na koncie sześćdziesiąt punktów. Drugie miejsce zajmuje Roztocze Szczebrzeszyn, a trzecie jest Wiktoria Łukowa Chmielek. Już pięć punktów straty do Wiktorii ma czwarty Grom Różaniec, którego szanse na wygranie ligi są już tylko matematyczne. Tabelę zamykają Pogoń Łaszczówka i Sparta Wożuczyn. Na tym kończymy to wydanie magazynu ligowego. Przypominam jeszcze Państwu, że właśnie trwa mecz Pucharu Polski na poziomie wojewódzkim, w którym Tomasowia Tomaszów Lubelski podejmuje na własnym boisku Orlęta Radzyń Podlaski. Czekamy na rozstrzygnięcie tego spotkania. To wszystko na dziś. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia za tydzień.